Za chwilę rozpoczniemy transmisję Studio Kobiet Lubicz.
Witamy wszystkich serdecznie. Jest nas już kilkanaście.
Czekam, aż zbierze się nas więcej. Teraz możecie podziwiać efekty naszych klientek.
Cześć Monika, pozdrawiamy.
Dorotka, pozdrawiamy Cię ze zdjęcia.
Dobry wieczór Pani Danusiu. Bardzo cieszymy się, że jesteście dzisiaj z nami. Cześć Kasiu. Dobry wieczór Marleno.
Mamy już 50 pań. Super, dziękujemy bardzo, że jesteście z nami.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy na pierwszym live'ie Studio Kobiet Lubicz, w miejscu, gdzie od 5 lat spełniamy marzenia pań o pięknej figurze, o zdrowiu, o dobrym samopoczuciu. Dzisiaj chciałybyśmy zaprosić Was na spacer po naszym studiu, pokazać Wam kulisy, jak to wszystko u nas wygląda. Aczkolwiek, że nie ukrywamy, że to jest nasz pierwszy raz i jesteśmy bardzo podekscytowane i lekko zestresowane, ale mamy nadzieję, że nas wesprzecie, tak jak my na co dzień wspieramy Was.
Bardzo.
I na to liczymy, aczkolwiek no, jak się pomylimy albo zrobimy jakąś <clears throat> dziwną rzecz, to wybaczcie, ale kto nic nie robi, ten się nie myli, więc mamy nadzieję, że nam to wybaczycie.
Tak. Tak, dajcie w ogóle znać w komentarzach, czy na pewno nas widać i słychać, bo myślę, że to dosyć istotna kwestia. Poczekamy jeszcze sekundkę, aż zbierze się troszeczkę więcej pań, żebyśmy mogły po prostu dotrzeć do większej liczby osób. Natomiast będzie nam bardzo miło, jeżeli udostępnicie tą transmisję na żywo na swoim profilu na Facebooku albo na grupach, do których należycie. Także dziękujemy jeszcze raz, że z nami jesteście.
Zaproście swoje mamy, koleżanki, ciocie, żeby zobaczyły, bo być może nigdy u nas nie były, a chciałyby zobaczyć, jak to u nas wygląda. Ale zaczniemy od tego, że chciałybyśmy bardzo serdecznie powitać wszystkie nasze klientki, które były naszymi klientkami, są naszymi klientkami. Bardzo dziękujemy, że nam zaufałyście, że razem z nami realizujecie swoje cele i przede wszystkim gratulujemy Wam fantastycznych efektów, których część mogłyście podziwiać na naszej ściance. Niestety wszystkich tam nie możemy Was umieścić, ale naprawdę jesteśmy z Was bardzo, bardzo dumne. Witamy również nowe panie, które nigdy z nami, może u nas nigdy u nas jeszcze nie były, ale zastanawiają się, czy do nas przyjść, albo może nigdy o nas jeszcze nie słyszały, więc mamy nadzieję, że po tym live'ie zmienicie zdanie i przyjdziecie do nas, żeby z nami zacząć swoją przygodę i zmienić coś w swoim życiu. Obiecujemy, że nasz live nie będzie zbyt długi i mamy nadzieję, że ciekawy. Także bądźcie z nami, bardzo prosimy, zostańcie z nami do samego końca, ponieważ na samym końcu tak naprawdę będą największe atrakcje.
Tak.
Przygotowałyśmy dla Was moc, moc, moc prezentów i upominków.
Tak, dajcie nam znać, jesteśmy bardzo ciekawe, czy jesteście już naszymi klientkami, czy jeszcze nie byłyście u nas w studiu, chociaż widzimy po zdjęciach profilowych, że dużo naszych stałych klientek jest już z nami, także dziękujemy.
Cenimy naprawdę to, że jesteście z nami, swój wolny czas poświęcacie właśnie nam dziś o 20:15. Drogie Panie, ale chciałybyśmy powiedzieć Wam, co czeka nas na koniec, a właściwie Was, ponieważ dla wszystkich pań przygotowałyśmy Znaczy dla pań najaktywniejszych na tym naszym live'ie przygotowałyśmy prezenty w postaci zabiegów i treningów do naszego studia. Także im więcej będziecie pisać komentarzy, im więcej będzie udostępnień, te panie otrzymają od nas nagrody, ale wisienką na torcie będzie prezent w postaci miesięcznego karnetu i taki prezent dostanie pani, która odpowie na pytanie, które zadamy na samym końcu. Także musicie zostać z nami i mało tego, musicie słuchać tego, co jest w treści naszego live'a, bo tam będzie zawarta odpowiedź na pytanie.
Dokładnie. Mamy też dla Was informację o naszej nowości, która się pojawi 23 września. Dajcie znać w komentarzu, czy już domyślacie się, co to może być. <laughs>
No dobrze, drogie panie, jest godzina 20, no już 20, bo za długo, za długo mówimy, Dominika, ale jakiś taki nam dzisiaj słowotok tutaj się wytworzył. Więc tak, zamknęłyśmy dzisiaj trochę wcześniej w studio, bo normalnie studio mamy czynne do godziny 21, ale w związku z tym, że zależałoby nam na tym, żebyście zobaczyły, jak to u nas wygląda. Niestety przy ilości pań, która zazwyczaj u nas jest o tej godzinie, byłoby to ciężkie do zobaczenia, więc specjalnie dla Was studio jest dzisiaj puste i będziecie mogły zobaczyć, jak to u nas wygląda. A z Dominiką opowiemy Wam dzisiaj, jak funkcjonuje nasze studio w strefie fitness, jak zacząć z nami swoją przygodę. No to co, zaczynamy.
Zaczynamy.
Ja mam...
Mamy uwagę, żebyście mówiły troszeczkę głośniej. Jest troszeczkę cicho.
O!
Dacie radę?
<laughs> Damy radę?
<laughs> Okej, i tutaj widzę, że panie domyślają się, jaka będzie.
Nie zdradzamy na razie, powiemy na końcu. Okej, drogie panie, ja może się przedstawię. Mówiłam już, że z Dominiką razem przedstawimy to, co się dzieje u nas w studiu. Ja mam na imię Małgosia. 5 lat temu otworzyłam to studio w Lubiczu po to, żebyście mogły realizować swoje cele. I ktoś by mógł zapytać, ale właściwie co to jest to studio kobiet w Lubiczu? Otóż, drogie panie, to jest miejsce wyjątkowe, dlatego że to nie jest typowa siłownia, to nie jest zwykły fitness. To miejsce stworzone tylko i wyłącznie dla kobiet, to miejsce, w którym kobiety i tylko i wyłącznie kobiety realizują swoje marzenia bez skrępowania, bez męskich spojrzeń, które wiemy, że kobietom bardzo przeszkadzają, bez rewii mody, o której też wiemy od pań, które przychodzą do nas z różnych siłowni. Także nasze studio jest tylko dla pań, tutaj nikt nikogo nie ocenia, wręcz przeciwnie, nasze klientki bardzo siebie motywują nawzajem.
Tak.
I zresztą jak widzicie, dzielą się efektami z innymi paniami, bo non-stop stawiamy ich zdjęcia na Facebooka, także to też jest dla nas dowód zaufania, którym nas obdarzacie, że chcecie pokazywać swoje efekty na Facebooku i bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Więc co? Przejdziemy dalej po studium, Małgosiu, czy przejdziemy?
Tak jest.
Dobrze. To zapraszam.
A jeszcze poczekaj, Dominika, bo zapomniałam o bardzo ważnej rzeczy powiedzieć.
To się zdarza? <laughs>
A mianowicie o takiej, bo powiedziałam, że to jest studio dla kobiet, ale dla kobiet w każdym wieku.
Tak.
Otóż nasze studio to jest studio, gdzie przychodzą nastolatki, Panie nieraz chcą przychodzić z córkami, ale nie ukrywamy, że wolimy jednak obsługiwać tutaj panie, które mają skończone 18 lat, ale mamy, słuchajcie, panie 60+ i nawet ostatnio mamy panią, która, pani Danusia, którą panią Danusię bardzo pozdrawiamy, która jest 60+ i schudła właśnie 13 kg.
Tak, pani Danusia. Pozdrawiamy.
Także słuchajcie, w każdym wieku można schudnąć i można zrobić coś dla siebie zawalczyć, czuć się dobrze w swoim ciele.
Tak, wiek to nie przeszkoda. A teraz co?
To zaczynamy.
Zaczynamy. Więc ja...
Znaczy myślałam, że my już dawno zaczęłyśmy, ale dobra.
Ale zaczynamy spacer.
Okej.
Zaczynamy spacer po naszym studio.
Dominika, to jeszcze wiesz co, zanim jeszcze opowiesz o stacjach, to jeszcze tylko dwa słowa opowiem o konsultacji.
A, dobra, okej. Dobrze. Okej.
Słuchajcie, usiądę sobie, bo nie ukrywam, że ten live to jest lekko wyczerpujący. Słuchajcie panie, każda z pań, która do nas przychodzi, jest inna. Każda z pań ma inny cel, inne potrzeby. I całym naszym, myślę, clue jest to, że podchodzimy do pań kompleksowo i indywidualnie. Jak to się w ogóle zaczyna? Pani, która do nas chciałaby przyjść, najpierw tutaj właśnie w tym miejscu przy biurku siadamy sobie w miłej atmosferze i przeprowadzamy taką konsultację. Najpierw musimy dowiedzieć się o danej pani przede wszystkim takich informacji, jak jej stan zdrowia, o tym, jak jada, o sposobie odżywiania, czy pije wodę, jaką ma na daną chwilę kondycję. Co jeszcze, Dominika? No właśnie, i jeszcze ile ma czasu, żeby przyjść do nas i ile czasu może poświęcić na treningi. Dopiero po tych wszystkich informacjach, a jeszcze, o właśnie, jeszcze robimy analizę, Dominika, jeszcze wykonujemy analizę składu ciała, żebyśmy też mogły się dowiedzieć i wtedy przygotować odpowiednią dietę i zaplanować odpowiedni trening czy odpowiednie zabiegi, ponieważ dla każdej z pań robimy to indywidualnie.
Tak. <laughs> Trening, tak. Dokładnie.
I podam przykład. Panie, które na przykład przychodzą do nas z Hashimoto czy z niedoczynnością tarczycy, mają zupełnie inaczej dobierany plan treningowy czy dietetyczny niż panie, które takich dolegliwości nie mają. A wiemy, że nieraz panie robią to po prostu błędnie, bo ćwiczą i myślą, że im więcej będą ćwiczyć, tym te efekty będą lepsze, a akurat w przypadku takich schorzeń jest wręcz odwrotnie.
Niestety to się nie sprawdza, tak działa.
No dobrze, to co teraz w takim razie zapraszamy na spacer po strefie fitness.
Teraz ja. <laughs>
Tak, teraz już Dominika oddaję Ci głos. Teraz nasza klientka Angelika, która jest właśnie na bieżni pod ciśnieniem, pokaże Wam wszystkie stacje wysiłkowe, które mamy w studio, a później pokażemy Wam, jak u nas w studio łączymy stacje wysiłkowe ze stacjami wyszczuplającymi, ze stacjami drenującymi, bo to właśnie jest klucz do sukcesu w naszym studio, że panie, które przychodzą, łączymy wysiłek fizyczny, ale oprócz tego relaks po ciężkim dniu. Zapraszam.
Więc zapraszam Was w głąb naszego studia. Angelika jest już na naszej bieżni pod ciśnieniem. Jest w porządku? W porządku.
Tak.
Okej. Jest to VacuShaper, nasza bieżnia pod ciśnieniem.
Nasze klientki uwielbiają tą stację. W kapsule panuje podciśnienie, dzięki któremu tkanka tłuszczowa spalana jest aż 4 razy szybciej niż na klasycznej bieżni. Nazywamy też go pieszczotliwie naszym strażnikiem kobiecości, ponieważ tkanka tłuszczowa spalana jest z dolnych partii, czyli brzuch, uda, pośladki, natomiast nasz biust pozostaje bez zmienionego rozmiaru. I jeśli chodzi o bieżnię waku, absolutnie nie biegamy na niej, tylko maszerujemy.
Okej, drogie Panie, zachęcamy Was do komentowania. Przypominamy, że im więcej będziecie komentować, im więcej będziecie komentować i udostępniać, tym macie większą szansę na zdobycie nagród.
Dokładnie.
Natomiast ja chciałabym opowiedzieć taką, nie wiem, właściwie śmieszną taką sytuację, która się u nas w studiu dzieje. Nie wiem dlaczego i nie wiem, jak to się dzieje, ale w naszym studiu, jak wiecie, pracują same kobiety. Jest nas 10. Natomiast przez 5 lat działalności naszego studia urodziło się 6 studyjnych chłopaków. Więc nie wiemy bardzo, co to oznacza. Czy teraz musi powstać jakieś studio dla panów?
Może to jest znak.
Może. Może to jest jakiś znak? Nie wiem, nie wiem. Także okej, idźmy dalej.
Okej, teraz tak, jeżeli jesteś ambitna i chciałabyś większych wyzwań, idealną stacją dla Ciebie będą nasze schody fitness. Podczas 30-minutowego treningu możemy aż dwukrotnie wspiąć się na wieżę Eiffla, więc to jest ciekawostka. Pracujemy tutaj na dolnych partiach ciała, czyli pośladki i uda. I cóż, ogrom satysfakcji po ukończonym treningu jest nie do opisania, także nasze klientki bardzo lubią i z ciekawostek kolejnych Justyna bardzo lubi tą stację, często sobie na niej trenuje.
Dziękujemy, Angelika.
Dzięki, nasza modelko.
No i drogie panie, my tutaj sobie gadu gadu o efektach, ale trzeba przejść już do konkretów. No i tymi efektami się pochwalić. Tak jak mówiłam, przez 5 lat efekty mamy naprawdę spektakularne. Największa ilość kilogramów, o której za chwilę powiem, to 37 kilogramów, ale to nie jest jedyna pani, która tyle schudła. Co roku wyłaniamy 2, 3 panie, które schudły u nas najwięcej i celebrujemy ich sukcesy, organizujemy różnego rodzaju imprezy. Te panie są pięknie pomalowane, pięknie uczesane, otrzymują od nas prezenty i to jest naprawdę dla nas ogromna radość, że możemy w ten sposób uhonorować ich ciężką pracę, która trwa czasem kilka miesięcy albo rok. I teraz tutaj na zdjęciu, Dominika, czy dobrze widać? Na zdjęciu mamy panią Zdzisię, która w 2019 roku schudła 32 kg.
Widać.
Zdzisiu, pozdrawiamy Cię serdecznie.
Tak.
To jest anioł człowiek. I jak widzicie na zdjęciu, i wszyscy to powiedzieli, że oprócz 32 kg jeszcze odeszło jej co najmniej ze 20 lat.
Odmłodniała.
Odmłodniała, stała się naprawdę inną, otwartą i pewną siebie kobietą. Ale to nie wszystko. Dominika, tak. Drugą panią, która w 2019 schudła, była Ania Gładkowska i również efekt 24 kg możecie obserwować.
No i poprzedni rok, nasza Justyna, kojarzycie Justynę? Justyna teraz z nami pracuje, ale kiedyś u nas się odchudzała i teraz motywuje nasze panie do ciężkiej pracy, bo warto. 37 kg, ale o Justynie jeszcze Wam później opowiem. I Agnieszka również, fantastyczny efekt, 28 kg. I to są tylko panie z 2 lat, a przypominam, że nasze studio jest już od 5.
Dokładnie.
Ok, lećmy dalej.
Kolejną stacją, flagową naszą stacją jest stacja modelująca całą sylwetkę. Tutaj Angelika sobie pięknie pracuje każdą partią, tak jak powiedziałam. Dodatkowo zamontowane są lampy kolagenowe i lampy podczerwieni, które dodatkowo wpływają w głąb skóry i dbają o jej jakość. Więc to jest nasz Swan, a teraz przetransportujemy się troszeczkę dalej w głąb studia.
Wypuszczę Angelikę, proszę bardzo.
Tutaj mamy kolejne stacje. Nasz Orbitrek. Orbitrek też jest bardzo podobną stacją do Swana. Modelujemy sylwetkę, spalamy tkankę tłuszczową i poprosimy naszą modelkę. Angelika zaprezentuje nam tutaj pozycję na ugiętych kolanach na naszej platformie. Platforma angażuje aż 90% mięśni. Fajnie ją sobie połączyć na przykład ze stacjami typowo wysiłkowymi. Ok, Angelika. Kończymy <laughs> wibrację na platformie.
Teraz wyzwanie.
Tak, kolejną stacją jest stacja, która idealnie rzeźbi nam mięśnie brzucha, czyli nasz up coaster, odciążając odcinek lędźwiowy, odcinek kręgosłupa. Także też dla pań, które lubią mocny wysiłek, ale spektakularne efekty można osiągnąć przy regularności, dziewczyny.
O, pani Alicja mówi, że to jest jej ulubiona stacja. Pozdrawiamy cię, Alu. <laughs>
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy, ok. Tutaj stacja też panią, które na pewno uczęszczają do naszego studia znana. Stacja, która jest przeznaczona na przykład dla pań, które mają problemy z kręgosłupem, z bólami kręgosłupa, odciąża nam kręgosłup, pracują też fajnie dolne partie ciała, tak jak i brzuch, spalamy tkankę tłuszczową, zrzucamy zbędne kilogramy.
Dominika, zrobię przerywnik, bo mogłabyś mówić o tych stacjach nie wiem ile, więc ja opowiem taką inną historię.
Tak. <laughs>
1,5 roku temu siedziałyśmy sobie kiedyś w studio i zadzwonił telefon. I odebrałyśmy ten telefon i się okazuje, że pani się przedstawia, mówi: dzień dobry, nazywam się Dziedzic i dzwonię z pytania na śniadanie. I słuchajcie, nie uwierzycie, ale zadzwoniła do nas pani, ponieważ zobaczyła efekt naszej Justyny i zaprosiła nas na kanapę do pytania na śniadanie. W poniedziałek do nas zadzwoniła, a w czwartek byłyśmy w programie. Jeżeli chciałybyście zobaczyć, co tam się działo i jak wyglądało, możecie wejść na naszego YouTube'a Studio Kobiet Lubicz na YouTube i obejrzeć cały ten odcinek. Zapraszamy.
A ja teraz Was zapraszam do naszej strefy relaksu, które nasze panie uwielbiają. Pierwsze łóżko, na którym leży nasza Milka, jest to elektrostymulacja, czyli chodakowska na leżąco. Podpinając pady w partię brzucha, jesteśmy w stanie wykonać aż 600 brzuszków. Jest to stacja idealna dla pań, które wolą spędzić trening na leżąco, bądź ruch w ich przypadku z powodów zdrowotnych nie jest wskazany. Uwielbiają klientki tą stację, ponieważ tracimy tkankę tłuszczową i leżymy. Przyjemnie? Bardzo. Bardzo. Okej. Zaproszę Was tutaj do naszego pokoju dalej. Żaneta jest podpięta pod zabieg lipolasera. Tutaj zmniejszamy sobie obwody. Z ciekawostek kolejnych, Gosia, nasza szefowa, bardzo lubi ten zabieg.
Oj tak.
Oj tak. <laughs> I chciałybyśmy pochwalić się efektami, ponieważ ten sprzęt jest u nas dopiero od 2 miesięcy, a mamy już pierwsze efekty. Tylko 8 zabiegów lipolizy laserowej i minus 12 cm z samego brzucha. Efekty widoczne gołym okiem, same korzyści. Leżymy, a centymetry nam spadają. I naszym kluczem do sukcesu tak naprawdę jest połączenie stacji treningowych ze stacjami typowo drenującymi. Dzięki temu połączeniu nasze klientki mają lepsze, spektakularne efekty. Stacje drenujące usprawniają nasz układ limfatyczny, który jest potrzebny do wydalania toksyn z organizmu, jest niezbędny przy traceniu kilogramów. Jeżeli usprawnimy ten przepływ, kilogramy chętniej są oddawane z naszego organizmu. I nasza wspomniana szybciej Justynka leży w naszych magicznych spodniach. Magiczne spodnie nie podkreślają figury naszych klientek, natomiast nasze klientki chętnie w nie chodzą i chętnie się w nich relaksują, na przykład po ciężkim dniu pracy. Limfodrenaż idealnie sprawdzi się na opuchnięte stopy, zatrzymywanie wody w organizmie, jest bardzo przyjemny, ujędrnia skórę i redukuje celulit, więc cóż więcej, tylko leżeć i łapać same korzyści. Przejdziemy sobie dalej. <laughs> Okej, dobrze.
Idziemy za Dominiką.
Idziemy teraz do naszej królowej, wisienki na torcie, do naszej rolki. Rolka jest kochana przez nasze klientki. Klientki chętnie się masują na rolce, ponieważ widzą super efekty. Rolka jest tak naprawdę urządzeniem niepozornym, ale przez całe 30 minut bądź godzinę musimy się na niej ruszać. Jest aż 18 pozycji, więc masujemy się od stóp aż po same dłonie, ale rolka ma niestety jedną wadę. Uzależnia, silnie uzależnia. Jeżeli raz spróbujecie rolki, nie chcecie już z niej zrezygnować. Dajcie znać dziewczyny w komentarzach, czy tak jest, ale myślę, że tak.
Oj tak, kochają panie, tak, same serduszka mamy.
Myślę, że tak.
<laughs>
Okej. Drogie Panie, poznałyście wszystkie nasze stacje treningowe w strefie fitness. Bardzo byśmy chciały wiedzieć, która z nich zainteresowała Was najbardziej.
Dokładnie.
Natomiast chciałybyśmy Wam powiedzieć, jak to u nas jeszcze wygląda, ponieważ jest ich dużo. Natomiast indywidualnie dobieramy zestaw kilku stacji, ponieważ właśnie całą sztuką jest to, żeby dobrać Paniom stację, żeby trochę Panie się zmęczyły na stacjach wysiłkowych, trochę się wyszczupliły, a dodatkowo jeszcze zrelaksowały i to jest tak naprawdę całe studio kobiet.
Cały klucz. Dokładnie.
I teraz jeszcze mam jedną akcję, do której chciałybyśmy Was, drogie Panie, włączyć, szczególnie dla naszych właśnie klientek, które przychodzą albo przychodziły. Jeżeli, drogie Panie, przyjdziecie do nas ze swoją koleżanką, mamą, siostrą, kuzynką,
Tak. Tylko nie mężczyznom.
no nie, no mężczyznom nie. I ta osoba zechce z nami zostać na dłużej, to mamy dla Was prezent, a mianowicie zabieg w strefie zabiegowej, bo jeszcze właśnie nie powiedziałyśmy o tym, ale to za chwilę. Zabieg w strefie zabiegowej, nie wiem, na przykład liposukcję kawitacyjną albo redustim. Także, drogie Panie, bierzcie swoje znajome, koleżanki, mamy i zapraszamy.
Tak, zapraszamy. Czy mamy jakieś pytania od pań?
Już chyba Panie nie miały szansy, żeby nam zadać, bo gadamy i gadamy.
To jest problem.
No i panie chcą koniecznie przyjść do nas na konsultację.
Zapraszamy. Dobrze, pytania.
I panią Ewę pozdrawiamy. Pani Ewo, chyba pani gdzieś tam jest nad nami, co? Leży pani w Redustimie?
W strefie zabiegowej.
<laughs> Jest pani bardzo aktywna. Pozdrawiamy pani Ewo.
Edyta, dziękujemy, bo Edyta spisała nam kilka pytań.
Proszę bardzo.
Słuchajcie, nie damy rady chyba odpowiedzieć na wszystkie, bo ten live trwałby do 22, więc na część pewnie odpowiemy może w wiadomościach prywatnych.
Tak. Dokładnie.
Natomiast mamy tutaj przynajmniej trzy, a mianowicie w jakich godzinach otwarte jest studio?
Nasze studio w Lubiczu Górnym jest otwarte w tygodniu od 8 do 21, więc jest szeroki wachlarz możliwości. Dodatkowo jesteśmy też w sobotę od 8 do godziny 14.
Tak jest. Panie pytają, czy ćwiczymy w maseczce.
Nie. Nie musimy ćwiczyć na stacjach treningowych, w maseczkach czy też na zabiegach. Natomiast jak wchodzimy do nas do studia bądź poruszamy się po samym studio, prosiłybyśmy, żeby te maseczki były jednak założone. Natomiast na stacjach absolutnie nie. Możecie oddychać swobodnie.
Drogie Panie, my jesteśmy w takiej branży, że tak naprawdę o dezynfekcję dbamy zawsze i nie tylko teraz, kiedy jest COVID, ale zawsze miało to dla nas duże znaczenie.
Tak, to prawda.
Natomiast w tej chwili dodatkowo w wielu różnych miejscach i tu, i przy biurku, i na limfodrenażu są płyny do dezynfekcji rąk, więc no, możecie czuć się tak naprawdę bezpiecznie. Natomiast też dla nas ważne jest, żebyście były z nami szczere i żebyście zapisały zawsze informacje o tym, czy nie miałyście z kimś kontaktu albo czy same nie jesteście chore. Ale wiemy, że to robicie, że jeżeli jesteście przeziębione, jesteście odpowiedzialne, to dzwonicie i odwołujecie wizytę, także bardzo Wam za to dziękujemy.
Tak, jesteście odpowiedzialne.
I jeszcze mam pytanie jedno, a mianowicie ile kosztuje karnet?
Drogie Panie, tak jak mówiłam, nasze studio ma bardzo indywidualne podejście, więc nie umiemy Wam odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie. Karnety zaczynają się u nas od 200 zł w górę, to jest karnet miesięczny. Natomiast musicie pamiętać, że to jest karnet, w którym zawiera się miesięcznie 8 lub 12 treningów, godzinę, półtorej godziny. Natomiast oprócz tego dostają Panie dietę, która jest dietą bezpłatną w ramach karnetu. Natomiast jak wiecie, dietetycy, którzy pracują tu nawet w naszej okolicy, za taką dietę życzą sobie nawet 200 zł miesięcznie, także u nas tą dietę macie gratis.
Miesięcznie. I teraz mamy dla Was ciąg dalszy informacji promocji. Coś, na co czekałyście, wiemy dosyć długo. Minus 20% na naszą strefę fitness. Rabat obowiązuje już od jutra, więc jeżeli jesteście zainteresowane, piszcie, dzwońcie, wszystko tutaj odpowiemy, czyli minus 20% na strefę fitness.
Bo jeśli może czekałyście na jakąś motywację na powrót po wakacjach, to jest ten moment.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Kolejna promocja to zabieg próbny w kwocie 50 zł, tylko 50 zł. Standardowa cena, dokładnie, to 170.
Zamiast 170.
Możecie wypróbować sobie nasze zabiegi, liposukcję Icona, tak kochanego przez nasze klientki, endermologię LPG, także wachlarz jest wielki. I jeżeli zdecydujecie się na kolejne zabiegi, serię zabiegów, minus 40% na karnety na kolejne zabiegi. Także to jest to. I jeżeli chcecie zadbać o skórę twarzy po wakacjach, mamy dla Was promocję do każdego zabiegu na twarz. Mamy godzinny lipolaser, dokładnie, zupełnie gratis, także wachlarz promocji myślę, że zadowalający.
Wyszczuplający. Drogie Panie, a teraz ta wisienka, o której mówiłyśmy.
Tak.
23 września pojawi się w naszym studio nowe urządzenie. Wiecie, że my kochamy nowości, idziemy w kierunku najlepszych technologii na rynku, tak jak właśnie iPhone, jak endermologia LPG, jak medyczne urządzenia Redustim. Natomiast w tej chwili pojawi się u nas najnowszy na rynku, właściwie powiedziałabym, że na świecie, laser do redukcji owłosienia Palomar Vectus. Myślę, że ta nazwa wielu z Was dużo powie. To jest naprawdę Mercedes wśród wszystkich urządzeń. On jest naprawdę fantastyczny i jeżeli chodzi o komfort, jeżeli chodzi o dobór parametrów. I tutaj właśnie ciekawostka, to jest jedyne urządzenie na rynku, które ma czytnik Skintel.
Tak.
I ten czytnik, on bada poziom melaniny w naszej skórze i urządzenie samo inteligentnie dobiera parametry. Także naprawdę będziecie zaopiekowane również jeśli chodzi o depilację laserową całkowicie indywidualnie.
Dokładnie. To jest idealny czas.
Także 23 wrzesień zaczynamy zabiegi, także jeżeli chcecie się zapisać, to Czym prędzej, tym lepiej.
Dokładnie. Dokładnie. I pytanie konkursowe, drogie panie.
Uwaga, uwaga.
Uwaga, uwaga, fanfary.
Zobaczymy, czy panie nas słuchały.
Tak. Uwaga, mówię. Ile lat?
Ale poczekaj jeszcze teraz, poczekaj, jeszcze powiedz, że pani, która pierwsza odpowie prawidłowo, otrzymuje nagrodę.
Tak.
Także drogie panie, czas start.
Otrzymuję, dokładnie, otrzymuję nagrodę, czyli miesięczny karnet na naszą strefę fitness. Ile lat ma nasze studio w Lubiczu? Uwaga, czas start. Odpowiadajcie. Wyniki podamy jutro w poście, która pani wygrała miesięczny karnet na strefę fitness i wymienimy też panie, które były najbardziej zaangażowane na całym naszym live'ie.
Dokładnie. Drogie panie, bardzo dziękujemy, że spędziłyście z nami te pół godziny, nawet nam poszło nieźle. Drogie panie, bardzo dziękujemy. Zachęcamy Was do tego, żebyście dbały o siebie, żebyście spełniały swoje marzenia, bo pamiętajcie, że jeżeli Wy będziecie szczęśliwe i zadowolone z siebie, ze swojego wyglądu, to i Wasza rodzina będzie zadowolona, bo to się przekłada na całe życie. Natomiast teraz zwracam się do pań, które być może są z nami po raz pierwszy i mam nadzieję, że to Wy pomyślicie sobie, słuchaj, to jest teraz mój czas, żeby zacząć coś zmieniać w siebie. Także to jest najlepszy czas. Jeżeli chciałabyś przyjść do nas na konsultację, to po prostu napisz w komentarzu konsultacja.
Zapraszamy.
Zaprosimy Cię indywidualnie na konsultację plus godzinny, bezpłatny trening w naszej strefie na stacjach, które miałaś okazję zobaczyć.
Tak.
Także co?
Czy tam pojawiają się odpowiedzi już? Czy widzisz?
Jest bardzo dużo.
Okej. <laughs>
Bardzo.
Cudownie, że tak nas znacie, tak.
Mamy kilkadziesiąt osób, które nas oglądają.
Super. Bardzo Wam dziękujemy. Nie ukrywamy naprawdę, że to był dla nas troszeczkę stres.
Ale mamy to już za sobą.
Mamy to za sobą.
Mamy tylko prośbę, dajcie znać, jak nam poszło. <laughs>
Tak.
I mamy jeszcze jedno pytanie.
Tak.
Napiszcie, jaki chciałybyście temat kolejnego live'a, bo może zacznie nam się to podobać i będziemy robić tego więcej, także jest szansa.
Jest szansa, myślę.
Także drogie panie, pozdrawiamy, zapraszamy i do zobaczenia.
Tak, pozdrawiamy. Do zobaczenia. Czekamy na Was w studio.